Witajcie, cześć! Mateusz z tej strony, witam was w kolejnym odcinku Nieporadnika i pierwszym odcinku, który nagrywam na nowym komputerze. I dlatego jest to odcinek... I chyba wyłączyłem efekty dźwiękowe, jak swoją drogą, teraz tak sobie przypomniałem, że mój skrót na rozpoczęcie nagrywania powoduje wyłączenie dźwię- efektów dźwiękowych w tej grze! W tej grze, którą będziemy grać dzisiaj, a czyli w Heroes of the Storm! Kto się cieszy, kto się y, po-, podnieca tym? Dawno nie grałem w tą grę. Dawno nie grałem w tą grę, więc pewnie będę psioczył trochę a, i psuł. A, co nie zmienia faktu, że Heroes of the Storm to była gra w sumie, od której mój kanał na YouTubie powstał. Zacząłem od Her- Hearthstone'a, owszem, bo był w becie, ale potem pojawiła się beta Heroes of the Storm i, i na pewno przejęła a, sporo, że tak powiem... Gdzie są dźwięki? Sporo przejęła priorytetów, że tak powiem. A dużo się nie zmieniło w tej grze. A, i to, to dobrze i to źle. Czy są te dźwięki? Nadal nie ma dźwięków. Ciekawe, że tam to nie działało. Okej, nie wyłączyłem nagrywania, więc nadal nagrywamy. Bardzo dobrze. Mam nadzieję, że w ogóle e, dźwięki słychać dobrze z gry, słychać dobrze mnie.
No, na co czekacie?
Tak jak powiedziałem, jest to nowy komputer, więc wszystko instalowałem na świeżo. Nawet widzicie, że nie mam swojej kamerki, która wyłącza tło, także nie patrzcie, co mam w tle na kamerce, bo mam bajzel w pokoju. <laughs> Ojej, co oni tam robią? Jezu, zagapiłem się. Zagapiłem się totalnie. Oni tam się biją. O wow, jest smok. Deathwing. Spoko, spoko. Um, nie, da- nie grałem dawno w tą grę, więc sporo jest nowych postaci, ale z drugiej strony nie ma aż tak dużo tych nowych postaci. Bo ostatnią postać, którą dodali w grudniu dwa tysiące dwudziestego i to była postać... To była postać Hogera. A tak poza tym to, to nic. Nie wiem, czy tego smoka można w ogóle myknąć. Chyba go nie można myknąć, mam wrażenie. O wow. Jej, bijemy dziada.
Nie wiem, jak się zabija Deathwinga. Pierwszy raz w sumie go widzę w... O, nie trafiłem. Zupełnie nie trafiłem. Pierwszy raz go widzę w grze. A, więc, zmierzając, Hogger, tak jak powiedziałem, ostatnio dodany był... Żółty usypia. Był dodany... A, nie da się. U, Deathwing odleciał. Był dodany w grudniu i nic się poza tym nie dzieje w tej grze. Co jest trochę smutne. To jest dobre. O, to jest też nie najgorsze. Bo spowalnia wrogów. Także jest to, no jest to specyficzne. Naprawdę nie wiem, jak mamy zabić Deathwinga.
Bohaterowie, ołtarze wkrótce.
Na szczęście mapa jest stara.
Bądźcie gotowi. Musicie je jak najszybciej zająć.
Okej, na niego nie działa to. E, mapa jest stara, więc przynajmniej tyle dobrego.
Poczuj moją mękę.
No zobaczcie, ile ma w ogóle punktów zdrowia. Czy to nie jest przesadzone? I odleciał. Wow. To... Okej.
Naprzód zajmijcie ołtarze w moim imieniu.
Dobra, ja zajmę ten ołtarz.
Taka jest wola władcy kruków.
Mam nadzieję, że go zajmę.
Władco kruków, twój czas dobiega końca.
Udało się.
Bohaterowie, stawiliście się na medal. Pokażcie grobodzierżcy moją moc.
O wow. Tam jest niezły wybuch. To jest cień.
Ta kraina będzie moja.
A, nie trafiłem. Dobra, uciekamy, uciekamy, uciekamy.
Tylko moja.
Tak łatwo się nie poddam.
Jedno co to gra ma cały czas... O, ktoś tam ginie? Mam nadzieję, że nie. Ma cały czas bardzo fajne spolszczenie. To jest cały czas aktywne. O wow.
Nadchodzi zagłada. Samej.
Nie trafiłem. Pięknie nie trafiłem. Nie ma odlatywania. Ej, ten Deathwing prawie ginie.
Świetna zabawa.
Spoko. Nie mam many.
Wybierz talent.
Całkiem dobrze nam poszedł ten push teraz. Mhm. A, osłona, leczenie. Weźmiemy sobie leczenie. Ja muszę być lepszy niż Mal'Ganis.
Nadchodzi zagłada.
Dobrze mówię, że to jest Mal'Ganis? Tak, to jest Mal'Ganis.
Ołtarze ponownie wyłaniają się z czeluści.
Swoją drogą F P S-ów? No nie, jest. Jest sześćdziesiąt F P S-ów. Nie wiem, czemu na chwilę było już czterdzieści osiem.
W ogóle nie zużywa um, to mojego nowego komputerka, że tak powiem. Także to jest fajne. Bardzo mi się to podoba. Cofnę się po many. O, tak, no i Heroes of the Storm jest grą, która niestety chyba umiera. Chyba umiera. Ku naszemu nieszczęściu.
Zajmijcie ołtarze.
Szkoda, bo bardzo lubiłem tą grę i nadal... O wow. Nadal mi się podoba. Gram w oknie natomiast, żeby móc to nagrać, co troszeczkę komplikuje kolej rzeczy. Mm, w ogóle nie w tą stronę pojechałem, co chciałem. Wystarczy! O wow. Czy ja jestem w stanie ją złapać? Pewnie nie. Dobra, żuczki, musicie mnie trochę poleczyć. Tak, zapraszam. Do widzenia. Do widzenia. O, trafił mnie, no. A to dziad.
Władco królu, czeka cię
No dobra. Aczkolwiek tu szybko wszyscy ginęliśmy, więc chyba za dużo tu się nie miało co dziać.
Takie jest prawo Nexusa.
E, przy okazji, tak jak powiedziałem, jest to odcinek testowy. Nie dość, że gram w grę, w którą dawno nie grałem. Nie wiem, czy w ogóle zauważył ktoś, że u góry nad okienkiem jest taki czarny pasek, bo gram w oknie, bo mam monitor ultra wide, jak już wiecie z poprzedniego filmu. A, i gra Heroes of the Storm nie chce ładnie współdziałać z takim monitorem. Mam wrażenie. I przez to też mam trochę popsutą kamerę, bo nie mogę do krawędzi przesuwać kamery, ale to nie jest aż takie tragiczne. O wow, dzień dobry. Dzień dobry.
Śmierć jest pisana.
Do widzenia. Chciałem mu pomóc i sam zginąłem.
Przynajmniej dopóki cię potrzebuję.
W ogóle co to jest? Kira! Nie widziałem tej postaci też. Dużo nowych postaci, których nie widziałem nigdy. O, ale wchodzimy zaraz.
Wybierz talent.
Tak, to, to wiem, o co mu chodzi. Kokon czy to? Kokon jest mocny. Myślę, że kokon weźmiemy.
Już prawie czas.
Tak, już prawie czas. Oni puszują dół mocno. Czy my jesteśmy w stanie pusznąć? <laughs> Wyjeżdżam cały czas poza okienko. Co nie, nie pomaga zbytnio. Czy jesteśmy w stanie... O, idzie ten ziomek. Malfurionem zwany.
Bohaterowie, nadszedł czas zająć ołtarze w moim imieniu.
Nie mam many! No wow. Dobrze nam poszło.
O, dwóch zabitych.
A, nie trafiłem.
Wróg został zgładzony.
Dobrze. Nie chcę stać w tym ogniu. Dobra, zostaliśmy uśpieni.
Dosyć tej farsy. Zburzyć bazę gromodzierżcy.
Świetnie. Bardzo dobrze. Bardzo dobry. Dobra potyczka nam tu wyszła.
To ja jestem władcą. Nie pozwolę, by mnie okradano.
O wow. Oni się wszyscy odrodzili? Kiedy oni się wszyscy odrodzili?
Odbiorę ci twoje moce, gromodzierżco.
Nie mam zielonego pojęcia. No ale spoko. Myślę, że i tak radzimy sobie całkiem nieźle.
Wszystko inne.
Ha!
Bardzo ładnie jeszcze.
Słaby w gębie, jeszcze słabszy w czynach.
<laughs> Przewijanie z środkowym klawiszem myszki jest bardzo, bardzo ciekawe. Muszę klikać na miniaturkę mapy. Więc trochę, to mnie trochę boli, że tak powiem. Chyba że będę nagrywał w ultra wide. Bo mógłbym. I wtedy mam też lepszego framerate'a.
O wieczna ma niewola.
Ciekawostka przyrodnicza.
Czas.
Zróbmy sobie górny obóz najemników.
Nie stawiaj oporu.
Dobra, próbuję to zrobić. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Normalnie bym sobie przesunął tak kamerę, żeby lepiej widzieć.
Śmierć żywym.
Pośpieszcie się. Ołtarze znów powstają.
Weźmy to. No, wszystko jest na dole. Niedobrze.
Poczuj mocne rudeńskiego
Nie wiem, czy jesteśmy w stanie tam obronić.
Muszę się wycofać. Kolejne zwycięstwo plagi.
Zajmijcie ołtarze i połóżcie kres temu gromodzierżcy.
Chyba nie jesteśmy w stanie tam dojść na czas. Chyba to będzie stracone.
Śmierć żywym.
No szkoda, że mnie tam nie ma szybciej, no. Ale tak jak powiedziałem, kamera mi nie pomaga.
Wspaniała śmierć.
Smoka, bijemy smoka!
Szcześnijcie.
O, tyle ogłuszeń poszło, że... O wow. To była wymiana życia, którą Mal'Ganis właśnie zastosował.
Nie żyjesz.
Niestety. Tak mi się wydaje. Zresztą... Kiedyś była taka ikonka, że...
Ostrzelać bazę wroga!
O.
Skruszcie jej fundamenty!
Zamienił się zdrowiem z... No, dokładnie to. Dokładnie to zostało użyte przeciwko mnie. Więc znam trochę tych postaci nowych, mimo wszystko. Nie jest aż tak tragicznie. Jak tam ta góra w ogóle? Czy to zostało pusznięte chociaż trochę?
O wieczna Bohaterowie, otworzyłem obok naszej bazy tunel, który prowadzi na środek pola bitwy.
Bardzo mi przeszkadza to, że nie mogę przy... E, mogę. E, nie mogę. Nie wiem jak. Bardzo jest to iffy.
Znajdź go dobrze.
Bardzo jest to iffy.
Co? To znaczy, wiedziałem, że to potrafię! Ja też otworzyłem swój tunel.
Wow, naprawdę nie trafiłem.
Proszę, proszę.
Mam nadzieję, że pomogłem trochę.
Śmierci nie ma ucieczki.
Bardzo mi przeszkadza brak nawigacji.
To było trochę bezlitosne.
Czemu ja nie trafiam? Wow.
Dwóch zabitych.
Muszę, muszę się odkuć za to, że mnie znowu chciał wymianę zrobić. Mm.
Oczywiście. Bohaterowie, ołtarze powstają. Przygotujcie się.
Okej. Więcej...
Wiedza wypadła z gry.
Więcej żuków. Bardzo chętnie. Ja bym zrobił obóz, no.
Odżywam sługo.
Jestem mistrzem żuczków. Zawsze lubiłem Anub'araka za to.
Bohaterowie, śpieszcie się. Nie pozwólcie, żeby sługi grobodzierżcy dotarły do ołtarzy przed wami.
O, nie mogę go za... A, to ciekawe.
Zgładzić grobodzierżcę. Oczywiście.
Poniosłeś stratę, władco kruków. I nie będzie ona twoją ostatnią.
Halo, gdzie są moi przyjaciele? Dobra, bijemy smoka sam na sam. Nie wiem, na ile jest to rozsądne. Mhm. Ktoś ma wsparcie.
Ubić go!
Mogę zasugerować unik?
Zanim mnie ubije. Hmm. Czy my zrobiliśmy chociaż jedną tą kapliczkę? Tak, bo tylko, tylko raz trafili, teraz drugi raz. Więc chyba jedną trafiliśmy. Szkoda, że zginąłem znowu. Tak, i nie fart trochę. Powiedziałbym. Fajnie, że mamy ten dolny fort, to dużo pomaga. Naprawdę nie czaję do końca, jak Deathwing działa. Śmiecioskrzydły. Ma strasznie dużo... Strasznie dużo punktów zdrowia. Ma dziadyga. Umówmy się szczerze. Niestety odbiję ten fort. I ja chcę móc przesunąć ekran, jak przesuwam. <laughs> To naprawdę przeszkadza. Przeszkadza bardzo. Ona chce chyba wybuchnąć, ale...
Zniszczył twierdzę.
To nam tu nie wyjdzie. O, ale blisko.
Bohaterowie, przygotujcie się.
Szkoda.
Ołtarze dają. Znakomicie. Dwóch zabitych.
To nie przeszkadza aż tak bardzo. Nie złapię go tam. A ja sobie zrobię szybko... Może obóz? Chcę się trochę poleczyć też przy okazji.
Ołtarze powstały. Aktywujcie je. Natychmiast.
Już idę, już idę.
Odbiorę ci twoje moce, grobodzierżco.
Nice.
Tak jak wszystko inne.
Nice. Zabiją go, zabiją go, zabili go.
Łuk zgładzony.
Świetnie.
Nie wiem, co tam się dzieje.
Dwóch zabitych.
Skąd on wyskoczył? On wziął teleport. On wziął teleport.
Trzech zabitych.
Czy nie? Teleportował się. Tak jest.
Choćby dar.
Okej.
Ta kraina będzie moja.
Um,
Tylko moja.
chyba to chcę. Tak, weźmiemy to. Kokon jest wystarczającą kontrolą sytuacji. Mam wrażenie. Ciu, ciu. Ale całkiem dobrze idzie mojej drużynie. Mimo że to jest szybki mecz, pamiętajcie, więc w sumie mamy co? E, ale mamy dobrą kompozycję.
Twierdza zniszczona.
To jest chyba zabójca. Mamy healera, mamy Tassadara i mamy... Dobrą kompozycję mamy. Przeciwnik... Nie wiem, bo nie wiem, jak śmiercioskrzydły się klasyfikuje. Ale chyba też ma dobrą kompozycję. Chyba pod tym względem o, w sumie Blizzard był całkiem dobry w napisaniu systemu dobierania graczy w kolejce szybkiej. Bo nawet w tym trybie, że tak powiem, daje się w miarę sprawnie uzyskać to, co się chce uzyskać, w sensie zbalansowane drużyny. A nie, że jest drużyna, gdzie są sami zabójcy na przykład, nie?
Bohaterowie, przygotujcie się. Ołtarze powstają.
Próbujemy maksimum. O, to też się podpala. Ja aż w takim zasięgu. Bardzo ładnie. Ciekawe, że nadal nie odbili tego
Twierdza stracona.
dołu. Dobra, to jest do pusznięcia. Z moją małą armią żuczków.
Bohaterowie, nadszedł czas zająć ołtarze w moim imieniu. Ta wieża będzie służyć władcy kruków.
Okej, to nie szkodzi. To nie szkodzi, że tak się skończyło.
Władco Kruków, nie jesteś tu już mile widziany.
Uzurpatorze, wkrótce dopełni się ogrom twojej klęski.
O, to była faktyczna nowa. O wait, to trzeba aktywować. Nie wiedziałem, że to trzeba aktywować. Myślałem, że to jest by default. Good to know.
Tylko chciałbym móc przewinąć do góry ekran, ale nie mogę. <laughs> Wiem, że się powtarzam, ale taka jest kolej rzeczy. Myślę, że robią bossa. To prawda. No, zrobili bossa. No wow. To jest stracona pozycja. Hmm. To był dziwny przelot tegoż pana. A K A Śmierć Skrzydłego.
Już prawie czas.
Czy jestem w stanie pusznąć ten fort? O wow, to jest naprawdę blisko.
Straciliście twierdzę.
Bardzo dobrze.
Teraz ta wieża należy do mnie.
Czy ja jestem w stanie zrobić ten obóz?
Być powinno. Ołtarze powstały. Aktywujcie je.
Ja nie mam tyle ob- obrażeń, tyle nie generuję. Czy to jest faktyczna nowa? To nie jest faktyczna nowa. Ja nie widzę połowy tego, co tu się dzieje. Niestety. Nie widzę połowy tego, co się dzieje.
Poniosłeś stratę, władco królów. I nie będzie ona twoją ostatnią.
To był dobrze wycelowany... Ojej, oj, oj. Zginąłem.
Straszny grobodzierżca zapłacił za swoje występki.
Dobrze wycelowałem... E... Stana. Aczkolwiek teraz nas troszkę puszują. Uther jest gdzie indziej zupełnie, aczkolwiek byliśmy tu w plecy.
To chyba była wasza twierdza.
W tym zestawieniu. Naprawdę, wierzcie mi lub nie, ale to, że ta kamera nie jest przesuwalna, bo nie jestem w pełnym ekranie, strasznie utrudnia rozgrywkę. Naprawdę bardzo utrudnia rozgrywkę. Wydawałoby się, że to jest taka pierdoła, która nie powinna mieć znaczenia. Ale ma.
Straciliście twierdzę.
Ale ma. Myślę, że nie jesteśmy w stanie tu teraz chwilę ugrać nic. Aczkolwiek gra nie jest jeszcze przegrana. Też nie zrozumcie mnie źle. Gdybym tylko mógł przesuwać kamerę normalnie, to miał zdecydowanie lepszą rozgrywkę. Tego jestem pewien. Wow, zrobiłem więcej leczenia niż Uther. O nie, okej, to jest samo leczenie. O, ciekawe, że zrobili z tego osobną statystykę.
Oczywiście.
Ech.
Bohaterowie, jestem pod wrażeniem.
Widzicie, jakie to jest iffy, nie? To jest takie bardzo iffy.
Ołtarze ponownie wyłaniają się z części.
O wow, to są wszyscy! Wow!
To chyba była wasza twierdza.
Hello! O wow.
Zajmijcie ołtarze i połóżcie kres temu grobodzierżcy. Zgładźcie ich w moim imieniu. Dwóch zabitych.
Ostrzelać bazę wroga! Zgruźcie jej fundamenty!
O, really?
Mięso!
Niefortunny. Dobra, chyba przegrywamy? Bo mają pięć wieżyczek i mają kapliczkę do zdobycia. Chyba przegrywamy. <laughs> Oj, szalona. Ale naprawdę, naprawdę ta kamera mocno przeszkadza, że, że nie ma jej tak, jakbym chciał, żeby była.
Nie jesteś tu już mile widziany.
Anyways, w każdym razie bądź Heroes of the Storm, moi drodzy. Dużo się ta gra nie zmieniła. Jest naprawdę tak, jak pamiętam, co jest fajne. I mówię, gdyby nie to, że w oknie się ciężko gra, i tak samo w Lola by się ciężko grało, myślę, w tego typu grę. Bo, bo tak, śmierć skrzydł <laughs> zdecydowanie zrobił swoje. A, bo po prostu przesuwanie kamery. Po prostu przesuwanie kamery. To jest jedyna rzecz, która powoduje, że, że ta gra staje się cięższa albo prostsza do grania. A powinniśmy trochę punktów doświadczenia zdobyć. U, nie zdobędziemy poziomu. Ale tak czy tak powinienem mieć jakieś łupy do otwarcia, więc otworzymy sobie, zobaczcie, jak to kiedyś... O, ciekawe, że ta jest na drugim miejscu. Jak to kiedyś się łupy robiło. I możemy teraz sobie to przerolować na inny łup. O!
Epicki łuk.
I proszę, i mamy zimową Jane Noir. Bierzemy to. I zobaczmy, co rzadka skrzynka w sobie zawiera. O, bohatera dostaliśmy. Całkiem spoko. Weźmiemy sobie Raynora. A jak długo ta gra jeszcze się utrzyma? Nie mam zielonego pojęcia. Mają cały czas sklep aktywny, co jest dosyć specyficzne, bym powiedział. O, za klejnoty można dokonywać zakupów.
Sywać.
O, ale myślę, że chyba trochę ich to zgubiło. Że za szybko, za dużo chcieli tutaj do, do, dodać tych elementów ozdobnych, a za mało jednak gameplayu, bo gameplay no jest trochę uboższy niż League of Legends, przez to, że nie ma przedmiotów, a, i, i przez to, że no, postaci się już nowe nie pojawiają. Co jest trochę smutne. Trochę smutne. Widzicie, że trochę tych postaci tu jest. Um, połowy ich nie znam. Znaczy nie, aż tak dużo nie jest, ale też fakt faktem, że gram na amerykańskim serwerze, gdzie mam mniej bohaterów niż na europejskim, ale to, to z kolei z powodu pingów, czy, czy opóźnienia, tak, latency tak zwane.
Anyways, no tak to wygląda, moi drodzy. Czy będzie więcej Heroes of the Storm? Nie wiem, dajcie znać w komentarzach, czy chcecie więcej Heroes of the Storm. To wykombinuję coś, żebym nie mógł narzekać na kamerę, bo naprawdę to jest coś, co widzę, że nie działa. Zagrałem przed tym chyba dwa czy trzy mecze w pełnym ekranie na ultrawide i grałem sobie normalnie i było przyjemnie. Tu naprawdę mnie ta kamera popsuła wszystko. Popsuła mi ona wszystko zupełnie. A, I dajcie znać też w komentarzach, czy y, poziom natężenia dźwięku z mikrofonu versus dźwięku z gry się zgadza, bo to jest zawsze ryzyko i, i zawsze tak naprawdę muszę to kombinować i ustawiać przy każdym razie od nowa de facto. Dobrze, w tym odcinku to tyle. Zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał i do usłyszenia następnym razem.